Witam Was, moi kochani. Wyjęłam dla nas kartę na trzynastego czerwca. Jest to czytanie ogólne, przeznaczone dla nas wszystkich, więc nie z każdym będzie rezonować. I wyszła nam karta demona, czyli diabła. Nie, nie ma się czego obawiać. Ta karta wcale nie musi oznaczać czegoś strasznego. No ale bardzo korzystna no, też nie jest niestety. Ale w życiu jest, jak wiemy, różnie. Ta karta sprzyja sprawom finansowym. Trzeba jednak przy tym uważać, aby te sprawy były uczciwe. Uważajmy, aby nie wchodzić w jakieś podejrzane interesy, aby nie dać się w coś wmanewrować. My też starajmy się przestrzegać zasad. Ta karta może oznaczać jakieś osoby z naszego otoczenia, na które powinniśmy uważać, czy to w pracy, czy to w rodzinie lub wśród naszych znajomych. Może to być osoba, która ma jakieś obsesje, uzależnienia, może próbować nas zmanipulować, coś nam wmówić, oszukać. Uważajmy więc szczególnie tego dnia na takie osoby. Jeżeli chodzi o kartę przyszłość, o kartę, przepraszam, o przesłanie od jednorożców, wyszła nam karta właśnie przyszłość. Uwolnij się od przeszłości i idź naprzód. Więc ta karta w połączeniu z kartą diabeł może mówić o tym, że w naszej przeszłości, przeszłości i dotychczasowym życiu jest coś, od czego powinniśmy się uwolnić i ruszyć do przodu już z lżejszym sercem. Choć nie zawsze może to być łatwe, bo diabeł mówi o współuzależnieniach, o silnych, wręcz toksycznych więzach. Mówi o tym, że uwolnienie się od czegoś lub kogoś może być trudne. Zróbmy jednak to, bo wyjdzie nam to na dobre. Karta ta może tak, także mówić o tym, że w naszym życiu są jakieś, że tego dnia i w ogóle w naszym życiu są jakieś pokusy. Ktoś może nas kusić, może do czegoś namawiać, może nam obiecywać jakieś złote góry, właśnie próbować zmanipulować. No nie dajmy się po prostu wmanewrować w nic.
Przeczytam Wam jeszcze, co tutaj jest więcej, jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców. Przyszłość. Poprzez wyciągnięcie tej karty jednorożce pragną Ci przypomnieć, że pomogą Ci stworzyć upragnioną przyszłość. Najpierw jednak uwolnij się ze swych ograniczeń z przeszłości, a następnie ruszaj pewnie naprzód. Afirmacja dla nas na trzynastego czerwca. Z pomocą jednorożca mam siłę do stworzenia wspaniałej przyszłości. Tak więc, kochani, bez względu na to, co to jest, ale nas obciąża, utrudnia życie, e, uwolnijmy się od tego. Mogą to być również nasze lęki, e, ograniczenia po prostu wynikające z naszej psychiki, e, z naszych złych doświadczeń, e, które nie pozwalają nam ruszyć do przodu. Uwolnijmy się bez względu na to, co to jest i ruszajmy do przodu, bo wyjdzie nam to na dobre. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa!